Halo?
No, masz go, tego spadkobiercę?
Ach, to pan, panie Marson. Dzień dobry, jak się pan czuje?
Poczuję się znacznie lepiej, gdy skończy się ten cały interes i podpisana zostanie umowa sprzedaży. Gdzie do diabła się podziewasz?
Jestem w Barrockstadt.
Balet? Co? Co na miłość boską tam wyrabiasz?
Wygląda na to, że Hans Voralberg przyjeżdżał tędy kilkanaście lat temu.
Skoro go tam już nie ma, więc nie masz po co się tam włóczyć.
Słyszę, co pan mówi. Mam słuszne powody, by twierdzić, że Hans Voralberg nadal żyje. W międzyczasie staram się zebrać o nim dodatkowe informacje od ludzi, którzy go znali.
Dokąd jedziesz dalej?
Nie jestem jeszcze pewna.
Nie brzmisz, jakbyś wiedziała za dużo, Kate.
Potrzebuję trochę czasu, panie Marson.
Czas to coś, czego nie masz. Informuj mnie.
Cześć, witajcie. Nietypowo. Miałam zacząć nagrywanie już od wzięcia mamuta z pociągu, aczkolwiek jak widzicie zadzwonił telefon. Tak więc zaczynamy w tym miejscu. Bierzemy i znowu lecimy. Jeszcze podbiegniemy do tego zwiadowcy, żeby porozmawiać o cudownych roślinkach. To ja przyspieszam i zaraz wracam.
Przepraszam, że przeszkadzam.
Czym mogę służyć, panienko?
Gdzie mogę znaleźć winorośle Sauvignon?
Sauvignon.
Nie ma ich tu, to pewne. Nie wiem, o czym pani mówi. To towar z Amerzone.
Wie pan, jak na kogoś, kto nie wie nic o tej roślinie, wydaje się być pan bardzo dobrze poinformowany o tajemniczym kraju pochodzenia tej rośliny.
Och, Amerzone, Peru, Papua, Nowa Gwinea, dla mnie to wszystko jedno. Muszę iść do pracy.
Poczekaj, nie odchodź. Wiesz co? Chyba nie był ze mną całkiem szczery.
Nie, wcale nie widać, że coś ukrywał. Ale mam piękne niebo za oknem. Takie rażąco pomarańczowo-błękitne. Przepiękne. Dobra, wychodź. I nasz pan stoi tutaj. Może jemu damy książkę i pokażemy mu. Nie? No to nie.
Panie zawiadowco, przepraszam, ale znów potrzebna mi pańska pomoc.
Nie widzi pani, że jestem bardzo, ale to bardzo zajęty?
Nie.
Co? Jestem doprawdy bardzo zajęty. Ale dobrze, już dobrze.
Szukam pewnej soczystej jagody. Nie wie pan, gdzie mogłabym ją znaleźć?
Proszę pani, na stacji nie ma żadnych jagód Savignon, ani nawet winorośli Savignon.
Zabawne, że pan o tym wspomina. To dokładnie to, czego szukam. Winorośl Savignon.
Savignon, malinki, porzeczki. Dla mnie wszystkie są takie same. Nie hodujemy tu żadnej z nich.
Wie pan, przeczytałam bardzo ciekawą książkę, w której piszą, że rzadka winorośl Savignon jest tak naprawdę kultywowana tutaj, w samej słynnej ptaszarni Uniwersytetu Barkstadt.
No, skoro tak napisano w książce, to... Proszę nie wierzyć w to, co pani czyta.
Nie wiem, jak to się dzieje, ale nie wydaje mi się, żeby mówił mi pan prawdę.
Co to ma znaczyć? Nic nie wiem. Skąd mam wiedzieć, gdzie można znaleźć to głupie wino? Proszę iść porozmawiać z
Ale to pan
Dobrze, idziemy porozmawiać z panem, jak on się tam nazywa, paleontologiem.
Nie będę...
Damy mu laleczkę.
Przepraszam, profesorze. Profesorze, proszę wybaczyć, że znów pana niepokoję. Profesorze, mam tu dla pana coś, co z pewnością pana zainteresuje. Proszę spojrzeć.
3 zdania, 3 razy użyty profesorze.
A co my tu mamy? Figurkę mamuta. Ależ to lalka Hansa, nieprawdaż? Tak. Z pewnością.
Sorki.
O mój Boże! Trzymam ją w dłoni, więc ona istnieje, naprawdę istnieje. Jak się pani udało? Proszę wybaczyć, jestem do głębi poruszony.
Jak pan widzi, pana Hans i mój
A to niesamowite.
Jakby to ta sama osoba, on bierze sobie
O ty...
No
tę naszą laleczkę i
Ale bez obaw. Będę...
tak pan sądzi?
idzie. Wybaczcie, telefon mi dzwonił.
Oczywiście. Proszę podać mi swój numer telefonu. Zadzwonię przed rozpoczęciem wykładu. Figurkę zwrócę pani po jego zakończeniu.
Dobrze, dajemy mu figurkę, on ją zbada, zrobi wykład, na który nas zaprosi i wszystko będzie cacy. Potrzebuję części, bo nie mam... To znaczy części. Nie części, co...
Nie mogę coś z tych szkieletów zabuchać? Jakichś materiałów, bo nic nie mam. Tu jest. Dotąd doszłam, ale potem nie wiem, co robić z tymi rzeczami. Tu mam cylinder. O, jeszcze cylinder. Jeszcze cylinder użyłam i tyle? Tak, tyle. Malutko. To, żem się obłowiła. Dobrze. Tutaj jest jeszcze miejsce, gdzie mogę coś znaleźć. Tutaj jest bardziej. Tu mamy te nasze grzybki. To i chyba tu też tyle. Tu też nie jest za świetnie. Dobrze. To jeszcze pogadamy z dziadziem i wracamy.
Co chciałaby pani wiedzieć?
Czy nie orientuje się pan, gdzie w Barrockstadt przechowywane są rośliny Savignon?
A dlaczego myśli pani, że tu są?
Przeczytałam o tym w bibliotece.
Proszę pójść do zawiadowcy. Jeśli taki krzew tu jest, on będzie wiedział lepiej niż ktokolwiek inny.
Ależ on właśnie przysłał mnie do pana. Wydawało mi się to dziwne, ale on stanowczo polecił zapytać paleontologa. Pan jest tu jedynym paleontologiem, nieprawdaż?
A tak, tak, rzeczywiście. Cóż za dziwne zachowanie. Cóż, myślę, że się pomylił, to wszystko. Nikt mi tu o niczym nie mówi. Być może warto spytać rektorów. W końcu oni kierują uniwersytetem.
W porządku, dziękuję.
W sumie on wysłał mnie teraz do rektorów. Ja oczywiście szybko klikałam i nie widziałam tej informacji. W takim razie udamy się jeszcze do nich. Nie mogę mu nic zabuchać. Tu, nic, nic, nie.
Panowie, wybaczcie, że znowu...
Każdy...
Ani...
Czy jesteście pewni, że w Barrockstadt nie ma roślin Sauvignon z Amerzone? Właśnie rozmawiałam z zawiadowcą stacji i paleontologiem, a to, co mi powiedzieli, niezbyt mnie przekonało, że tu ich nie ma.
Jesteśmy zgodni co do tego. W Barrockstadt nie rosną żadne rośliny Sauvignon.
Zrozum, panienko, że winorośl Sauvignon z Amerzone to rzadki krzew, który wymaga specjalnych warunków dla wzrostu.
To prawda. Warunki, w których trudno ją rozmnażać. Uwierz mi.
Trudno, ale nie niemożliwie. Na szczęście nasz ogród okazał się <laughs> odpowiedni.
Wasz ogród? Więc w Barrockstadt znajduje się ogród?
O, ogród? No, jeśli jakiś miałby być, to taki malutki ogrodzik za stacją. Ale nasz zawiadowca byłby z niego bardzo dumny.
Z pewnością bardzo by o niego dbał. Wszystko rosłoby wspaniale, gdybyśmy byli w stanie go w ogóle uprawiać. A to wszystko zależałoby od jego...
Bylibyśmy z niego dumni i...
Co w ogóle ma z tym...
Proszę pomyśleć, jak bez niego i jego laboratorium
Czyli idzie o alkohol.
To byłoby doprawdy, koledzy, dobry...
Och tak, rozkoszny środek na zapomnienie.
co rok z niecierpliwością
Jeśli was dobrze zrozumiałam, to w Barrockstadt faktycznie rosną rośliny Sauvignon. Są uprawiane w ogrodzie za stacją, następnie przerabiane na wino przez troskliwego paleontologa, aż w końcu...
Panienko, doprawdy wy...
Nigdy tego nie
mówimy w trybie przypuszczającym.
Więc co by było, gdybym miał...
Jeżeli tak...
Tak, gdybyś była tak miła i zatrzymała to w
Zatrzymam to dla siebie.
Tak jest.
Kilka butelek co rok.
Żaden tam interes w wersji grande. W przeciwnym razie...
Nie martwcie się, nie mam...
Czyli nie dostanę?
Gdybym potrzebowała winorośli Sauvignon...
Gdyby można tu było znaleźć...
Lecz zawiadowca musi...
Tak.
Dobra, czyli zawiadowca ma to zrobić.
I ja...
Super. Czy już wiemy coraz więcej?
Panie zawiadowco, przepraszam...
Nie widzi... Co?
Dobrze, no to Sauvignon.
Stroił pan sobie ze mnie żarty. Bardzo dobrze pan wiedział, że winorośl Sauvignon rośnie w ogrodzie na stacji.
Nie, nie, wcale nie. Nigdy nie widziałem tych pani chwastów Sauvignon.
Proszę nie kłamać. Wiem o tym. Pan i rektorzy są w zmowie, a laboratorium profesora zamieniło się w destylarnię. Macie tutaj miłą, malutką bimbrownię na boku.
Bimbrownie? Chyba posunęła się pani za daleko. To tylko malutka produkcyjka na boku, to wszystko. Tylko dla nas, naprawdę.
Sorki jeszcze raz.
Powinniście się wstydzić. Nie martwicie się o reputację tego wspaniałego uniwersytetu. Trzeba poinformować o tym władzę.
Ale my nie zrobili...
Nic złego nie robimy.
Proszę otworzyć bramę do...
Oczywiście.
Otwórz pod wpływem szantażu. Szantaż działa najlepiej. Czyli idziemy w tą stronę. Dobrze. I teraz kierujemy się tutaj. Oj, on chodzi trochę jak gestapowiec.
Proszę bardzo. Może pani przebywać w ogrodzie, ile tylko zechce. A jeszcze jedno. Nie jestem kłamcą.
Rozumiem.
Dziękuję.
Wszystko będzie w porządku, nie wygadam. No, trochę jak postać z Wolfensteina. Łazi taki. Tu są nasze roślinki. To bierzemy sobie troszeczkę.
Na razie nie.
Macie ptaszki. To wygląda jak czereśnie. Pyszna czereśnie. A ja bym zjadła. Dobra, szybciej. A my udajemy się na górę. Po bardzo małej drabince. Bardzo małej. I u góry znajdujemy jaja.
Dobra, już wiem, co robić. Super. To znowu przyspieszamy. Tym naprawimy fontannę, co trochę dziwne. Nie wiem, do czego mi proszek z grzybków magicznych. Cylinder sobie oglądniemy. To najpierw pójdziemy na uczelnię. Zaraz przyspieszę, ale najpierw pójdziemy na uczelnię. Zdobędziemy pieniążki. I wrócimy, oglądniemy, wszystko będzie cacy.
Proszę pani, proszę mi wybaczyć.
Tak?
Chciałbym przeprosić za to małe nieporozumienie. Ja <clears throat> przyniosłem pani butelkę wina Barkstadt Sauvignon. Bardzo dobry rocznik. Proszę mi powiedzieć, jak je pani znajduje.
Jest mi bardzo miło, dziękuję.
Życzę pani szczęśliwej podróży.
Dziękuję.
Nasz mechanizm składa się z dwóch jaj. Jest spoczko. Ja nie chcę wiedzieć, co będzie, jak się wykluje to jajko. Dobrze, co my tu mamy? Tutaj chyba nic. Więc łazimy na dół. Tylko dźwignia? Serio? Chyba żartujecie. Dobrze. Czyli serio naszym zadaniem było naciśnięcie dźwigni. Genialne. Myślałam, że coś się zepsuło, a nie, że po prostu trzeba to uruchomić. Idziemy po kaskę.
Panowie, wybaczcie, że...
Każdy z...
Ani pociąg.
Panowie, udało mi się naprawić estradę waszego uniwersytetu.
Estrada znowu działa! To wspaniałe wieści!
Jesteśmy bardzo wdzięczni, naprawdę bardzo wdzięczni. Doprawdy.
Tak, doprawdy bardzo wdzięczni. Będziemy wspominać.
A więc dochowajmy słowa.
$100.
Nie no to...
Zgadzamy się przekazać ci wspomnianą wcześniej sumę.
Dajcie hajs, hajs, hajs. Super.
Skoro już tu jesteśmy, kiedy...
Tak, ponieważ...
Dobrze, zaraz pojadę.
Już.
I ja...
Mamy 100 dolarów w drobniakach. Całą sakiewkę. Powiem wam, że na dzisiaj to już koniec. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.